Pięknie. <laughs> A może ci tata trochę pomóc? Coś ci pokażę.
Ja.
Sam, dobrze. No nie przejmuj się tym, jedz. Później, jak już skończysz, to wiesz? Później, jak już skończysz, to posprzątamy.
Mm.
Jak skończysz, to posprzątamy. A, tak.
No, jemy dalej, kochani.
Jedz, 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 bo wystygnie Adaś, a tata też jest głodny. Takie coś to nie najem się takim. Wiesz co, no weź sobie to. Nie, jest, jest, tata głodny jest, a wiesz, jak człowiek głodny, to zły i... No. Ojeju, ekstra. Uhuhu. No dobra, chyba smakuje, nie? Tata jak zrobi rosołek, ulala. No, super.
Brawo!
No, ekstra.
Mm, mm, nom, nom.
No, do buzi.
Mm, nom.
Tak.
Super!
No, ekstra.
Brawo! No, do buziaczka. No, świetnie!
No, super.
O to chodzi, synuś. Bardzo ładnie.
Może, możesz, możesz sobie pomagać drugą rączką, pewnie, że tak.